Zbawiany świat. Nauczanie domowe. czternastego marca. Ewangelia według świętego Jana, rozdział trzeci, wersety od czternastego do dwudziestego pierwszego. Jezus powiedział do Nikodema: jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat. Lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto się dopuszcza nieprawości, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego uczynków. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. Jezus jest ekspedycją ratunkową dla świata. Z takim celem, z takim zamiarem posłała go miłość Ojca. Taką motywację nosił w swoim synowskim sercu, kiedy przychodził do nas i mieszkał pośród nas i przebywa pośród nas. Jezus więc jest ratunkiem dla świata. Właśnie tego, który oglądamy w telewizji, tego, który bluzga z internetu, tego, który nie chce nas słuchać, gdy mówimy o wierze, tego, który wcisnął się w struktury Kościoła, tego, który kaleczy młodych i niszczy niewinnych, tego, który paskudnie nas kusi. Jeżeli dobrze zrozumiałeś Jezusa, to nie będziesz stawał w chórze tych, którzy potępiają, ale będziesz wśród tych, którzy walczą o zbawienie tego właśnie podłego i zepsutego świata. Nie zgadzamy się z tym światem. W przeciwnym wypadku ekspedycja ratunkowa byłaby bezsensowna, gdybyśmy uważali, no wszystko jest dobrze, wszystko jest w porządku, nic przecież nie trzeba zmieniać. Nie zgadzamy się z tym światem, tak jak nie zgadzał się Jezus. Nie przyznajemy racji temu światu, tak jak Jezus mu nie przyznawał. Jezus wyraźnie powiedział, jesteśmy w opozycji do tego świata, bo Jezus jest miłością, a świat nie bardzo chce kierować się zasadami prawdziwej miłości. Co chcemy zrobić?
Chcemy obmyć ten świat we krwi Chrystusa. Bo jak wywyższono węża, gdy naród umierał, tak trzeba by wywyższyć Jezusa, by naród ożył. To oznacza pokazanie, przybliżenie, opowiedzenie i zaproszenie do tego, by Jezus został przyjęty właśnie w tych bardzo niesprzyjających, po ludzku mówiąc, warunkach. Więc zbliżaj się do światła, zbliżaj się do Jezusa. Nie ucz się metod ciemności, potępiania i dyskwalifikowania. Im bardziej będziemy przy świetle, tym nasze serce będzie coraz bardziej rozjaśnione. Będziemy też zdolni do wykonywania czynów, które znajdziemy w Bogu. A w końcu będziemy dostrzegać, że właśnie ci ludzie z tego świata, tak zagubieni, tak poranieni, tak uwikłani w grzech, nawracają się. Zostają wyrwani z tego świata i stają się tymi, którzy zmierzają do światła, do Jezusa. Ekspedycja ratunkowa przynosi skutki, przynosi owoc. Jest skuteczna.
Niech błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.